Dzień dobry, moi kochani! Witamy serdecznie u Złomowych Babek. Agnieszka, witaj się.
Dzień dobry, serduszka wy moje kochane.
I to są ostatnie nasze znaleziska, dwa fanty, ale jakże piękne, jakże przyjemne i jakże sympatyczne. Pierwszym jest fant Phoenix Family Game i kochani moi, powiem wam tak szczerze, tylko spluwy brakuje, ale tak. Zobaczcie, jak się prezentuje. Nawet są jakieś dyskietki, tylko musimy oczywiście sprawdzić, czy jest na chodzie, tak? Jak sprawdzimy, no to powiem wam szczerze, że bajera super. Nie mam gdzie go na razie podłączyć, no ale na pewno sprawdzimy.
Jedna gra jakaś i druga gra.
Dobrze. A teraz, moi drodzy, żeby nie było, to coś specjalnego na każdą okazję. Jeszcze zamknę pudełeczko, ładnie w pudełeczku. Pięknie się prezentuje, zobaczcie sami. I moi kochani,
To teraz to odkładamy, Marlenko.
Odłożę tutaj sobie.
Na boczek.
I teraz, słuchajcie, gwóźdź programu. Ale pamiętajcie jedną rzecz. Teraz co ja wam powiem. Moi drodzy, jakby ktoś chciał na specjalną okazję nas zaprosić, jesteśmy na wszystko przygotowani. Tylko to nie są tanie rzeczy, bo kochani, takie influencerki, co chodzą po śmietnikach, no to wybaczcie najmocniej, musi to kosztować. A teraz zupełnie poważnie. Zobaczcie, co mi się udało trafić. A wiecie, co to, kochani, jest?
Marlenka będzie teraz nie tylko druty kręciła, kochani.
Ale i watę cukrową. A mało tego, powiem wam, jesteśmy po generalnej próbie, kochani, i już nawet skonsumowaliśmy watę cukrową dzisiaj z rana, żeby osłodzić sobie życie. Także zobaczcie, kochani, sprawny, piękne, różowiutkie, no mój ulubiony kolor zresztą, kochani. Trafiło nam się jak ślepej kurze ziarno. Także teraz to ja nie będę tylko druciara, ale jeszcze będę teraz cukrowa. Pozdrawiamy was. Także pozdrawiamy Was serdecznie i jak to ja mówię zawsze, teraz pamiętajcie, druciara cukrowa, kochani. Całujemy Was tam, gdzie lubicie, w samą, Agnieszko.
Potylicę, kochani.
Miłego dnia, słodkiego.
I oczywiście, gdzie zapraszamy?
Na YouTube Złomowe Babki. Pamiętajcie, jak będzie 3000 subskrybentów, to takie piękne artefakty, takie piękne działające sprzęty będziemy razem na żywo pozyskiwać, a nie teraz tylko i wyłącznie na filmikach. Także buziole i pamiętajcie, prosimy o lajka i suba, żeby Marlenka mogła wam live puszczać z YouTube'a. Pa!